No a oprócz tego Babia Góra.
I Babia Góra. Bydzie droga na Diablak, haj. Nojmniejsza grupa gōrali, Babiogōrcy. Kie bydziecie chcieli pogadać, kim sōm Babiogōrcy, gdzie żyjōm, cosi kańsi, jakie wpływy mieli. Jest wielu etnografōw u nas w regionie, którzy sie zachowali, ô tych Babiogōrcach cosi kańsi pisali, co sōm najbardziej bitni, najbardziej złośliwi, haj.
Podobno najbardziej honorni.
Ale tyż i majōm wiele talentōw, haj. Bez to bydzie i Babia Góra. Bydōm i Tatry, bydōm i Himalaje, hej, syćko bydzie.
Tak.
Do rania. I walcymy do rania.
To by się wszystko, te całe lawiny, spotkania, to, że tu jesteście, nie zdarzyłoby się bez naszych sponsorów i partnerów. Dlatego chcielibyśmy je przeczytać. Ich. Więc zaczynajmy. Miasto Ruda Śląska, Zakłady Mięsne Kuś,
Piekarnia Jakubiec, Klub Fotograficzny Źródło,
Rudzki Klub Grotołazów Nocek, Magia Cafe, Grupa Drotex, Bristot, Szkoła Podstawowa numer 16 w Rudzie Śląskiej, Winiarnia Rezerwa,
Druid Pub, Biset Zegarki, Pepsi, Kongi, Barton Motors, Medycyna Górska, lekarz Agnieszka Wiernik,
Intri Team, kursy wspinaczkowe i alpinistyczne,
Śląski Teatr Impresaryjny imienia Henryka Bisty,
Rudzkie Stowarzyszenie Inicjatyw Niebanalnych, Inni.
Wielkie brawa.
Ô każdym z tych partnerōw można by ugwazować i pōł godziny. Cosi kańsi i teatr, który nas gości już 19 rokōw, i miasto Ruda Śląska. Prezydynt sie zapowiedzioł, niy było jeszcze Lawin. Tak, niy było jeszcze Lawin, co by prezydynt tutaj ku nam niy chybnōł. Zdarzało sie, że było dwōch prezydyntōw i trzech prezydyntōw, kie były jakeś tam ich interesujōnce ôsoby, ale niy było Lawin bez prezydynta, który jeszcze niy bōł 19 rokōw temu nazad, ale je naszym przyjacielem i ôd poczōntku bōł przi tyj inicjatywie, coby to sie właśnie w Rudzie z Katowic sie przeniosło do Rudy, haj. I tak ôstało.
Tak. Śląski Teatr Impresaryjny. Właśnie cały czas jeszcze używamy nazwy Miejskie Centrum Kultury, jakoś nie potrafi mi to wyjść z głowy, ale właśnie imienia Henryka Bisty, który gości nas tutaj już tyle lat i możemy tutaj czuć się jak w domu.
Hej, syćkie gwiazdy, Wielicki, Pawłowski Pustelnik, którego niy wymieniliście, to już byli u nos. Czasym jak byli bardzo znani, a czasym jak byli jeszcze mało znani, a potym już strasznie trudno ich zaprosić, kiedy już sōm bardzo znani, bo majōm mało czasu, haj.
A na pewno Rudzianie znają naszych partnerów, czyli piekarnię Jakubiec, Zakłady Mięsne Kuś i na pewno korzystacie z ich produktów, bo są naprawdę pyszne. Osoby, które stąd